Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z poradniku z Fortnite'a. Yy, przepraszam, że nie było odcinków, ale wiecie, święta były, a potem nie mogłem po prostu. No i w sumie tyle. Dziś pokażę wam, jak zrobić zadanie od Gdaka, żeby przelecieć dwadzieścia metrów kurczakiem. To wystartujmy sobie mecz. Ok, i lecimy gdzieś, gdzie są kurczaki. Ja akurat nie wiem, gdzie są kurczaki. Mm, więc poszukam. I... No więc poszukam. <laughs> Słuchajcie, gram już długi miecz, długi mecz, drugi mecz i <laughs> nadal nie umiem kur znaleźć. Będę szukał jeszcze raz. Dobra, w końcu mam kura. Złap, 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 złap. Dziki też są. O, o nie. Mm, dobra, mam kurę. I teraz chodzi o to w tym zadaniu, że trzeba po prostu kurą yy, dwadzieścia metrów przejść z kurczakiem. No to ja już mam zrobione. Chwilę trzeba iść do przodu i już ma, macie zadanie zrobione. No. Więc w tym odcinku to było na tyle. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Trzymajcie się. Cześć. Aha, i zapomniałbym. Koniecznie wbijcie na Discorda Divera, pana, który zrobił mi yy, baner, awatar i miniaturkę do tego odcinka. Link będzie w opisie. I, i, i kupcie coś, będzie mu miło po prostu, jeżeli chcecie.